Ludzie sceny i ekranu w anegdocie. Janusz Strachocki, będąc aktorem Teatru Lwowskiego, wyjeżdżał w lecie na gościnne występy do Krynicy. Kiedyś w pewnej stylowej sztuce, w której oprócz pary amantów musiał być kamerdyner, Strachocki ze względów oszczędnościowych powierzył rulkę tę perukarzowi Tomaszowi Rzeszutce. Ten przyjął propozycję, mówiąc, że tak doświadczonemu człowiekowi teatru granie nie sprawi żadnej trudności. Kiedy Rzeszutko wszedł na scenę, jego peruka i bokobrody były niezwykle starannie ufryzowane. Stanąwszy, zamarł w bezruchu. Bez słowa, z otwartymi ustami, podobny był do posągu. Nagle zamrugał oczami, rozłożył bezradnie ręce i zabawnie pochyliwszy głowę, wymamrotał do publiczności. Przepraszam, bardzo przepraszam. Nie wiedziałem, że tak trudno być aktorem.